W tym odcinku zobaczysz, jak przy pomocy formuł stworzyć w Excelu ranking jakiejś wartości. Będę chciał ponumerować wartości sprzedaży dla tych handlowców od najwyższych do najniższych, tak abym wiedział, że dana sprzedaż to jest piąta na liście, albo szósta, albo pierwsza, albo druga. Użyję do tego celu funkcji o nazwie pozycja. Przy tej funkcji jest wykrzyknik, ponieważ ta funkcja została w Excelu ze względów kompatybilności, w nowszych wersjach została zastąpiona funkcjami pozycja najw i pozycja śre, ale ona cały czas działa. Ta funkcja ma trzy argumenty. Pierwszym jest liczba, której pozycję w jakiejś liście wartości chcę określać, więc jest to liczba, obok której się znajduje ta sprzedaż tej pierwszej osoby. Średnik. Drugi argument to jest lista wartości, wśród których mam określać pozycję tej szukanej liczby, więc są to wszystkie wartości sprzedaży. Blokuję ten zakres, bo będę tę formułę za chwilę kopiował w dół. Średnik, a ostatni argument mówi funkcji pozycja, czy ten ranking ma być stworzony rosnąco czy malejąco. Ja użyję opcji malejąco, więc wybrałem 0, zamykam nawias, klikam Enter i kopiuję tę formułę do samego końca w dół. W ten sposób numer 1 oznacza, że ta wartość jest najwyższa spośród tych wszystkich. Numer 2 oznacza, że ta jest druga z kolei, numer 3 oznacza, że ta jest trzecia z kolei i tak dalej. Gdybym użył zamiast zera jedynki, to ten ranking byłby odwrotny. Przy wartości najniższej będę miał jedynkę, przy kolejnej najniższej będę miał dwójkę i tak dalej. Oczywiście w taki sposób, w jaki chcesz mieć ten ranking, tak możesz sobie ten argument ostatni ustawić. Natomiast problemem jest, jeżeli w liście będą znajdowały się duplikaty. Spójrz, na przykład ta druga z kolei wartość. Ja ją skopiuję, tak aby była dwukrotnie na liście. W ten sposób mam pozycję numer 2 dwukrotnie. Potem mam od razu pozycję numer 4, nie mam już trójki, ale pozycja 2 jest dwukrotnie. Jak sobie z tym poradzić? Najprostszy sposób, jaki jest dostępny w sieci, to użycie funkcji pozycja wraz z funkcją LICZ.JEŻELI. Co zrobimy? Funkcji pozycja użyję identycznie jak wcześniej, więc powiem Excelowi, aby szukał mi pozycji tej wartości wśród tych wszystkich wartości. Oczywiście blokuję średnik 0, aby zrobić ranking od wartości najwyższych do najniższych. I teraz powiem Excelowi, że chciałbym do tego, co wyjdzie, dodawać, więc użyję plusa i skorzystam z funkcji LICZ.JEŻELI. Powiem funkcji LICZ.JEŻELI, aby jako zakres przyjęła tę jedną komórkę, wciskam dwukropek, w ten sposób mam zakres i w tym zakresie ustawiam się przy pierwszym adresie i naciskam F4. W ten sposób będę miał dynamicznie rozszerzający się zakres. I w takim zakresie będę chciał liczyć, ile razy występuje ta wartość, dla której pozycję określam. Zamykam nawias Klikam Enter i kopiuję tę formułę do samego końca w dół. O czym muszę jeszcze tutaj pamiętać? W ten sposób to ta funkcja LICZ.JEŻELI, ten składnik, ta część tej mojej formuły jest po to, aby przy zduplikowanych pozycjach Excel dodał mi informację, który raz z kolei występuje dana pozycja. I spójrz, co się dzieje. Jeżeli ustawię się przy tej pierwszej zduplikowanej wartości, to z funkcji pozycja, zaznaczam ją, naciskam F9, wychodzi mi dwójka, więc to jest na drugim miejscu wśród tych wszystkich wartości. Klikam Ctrl Z, a sprawdźmy, co wyjdzie z tego LICZ.JEŻELI. Naciskam F9, wychodzi jedynka, więc to jest pierwsze wystąpienie tej wartości. Później przy duplikacie, zresztą sprawdźmy to, klikam Escape, przy zduplikowanej wartości z LICZ.JEŻELI wychodzi dwójka. Sprawdźmy, nacisnąłem F9, jak widać wychodzi dwójka, więc w ten sposób przy każdej pozycji, jeszcze do każdej pozycji dodaję co najmniej jedynkę. Dla tych pozycji, które występują raz, ta jedynka niestety podnosi ranking o 1 niepoprawnie, więc na końcu tej mojej formuły klikam Escape, na końcu tej mojej formuły robię jeszcze minus 1, klikam Enter i kopiuję ją do samego końca w dół. Spójrz teraz, pięknie mam ponumerowane duplikaty. Tu, gdzie przy samej funkcji pozycja były dwie dwójki, teraz mam dwójkę i trójkę. Jeżeli tę wartość skopiowałbym jeszcze raz, mogę ją oczywiście wkleić w dowolne miejsce, na przykład tu, Ctrl V i spójrz, co się dzieje. To jest drugie wystąpienie, to jest trzecie wystąpienie, to jest pierwsze wystąpienie, ono ma dwójkę, to jest drugie wystąpienie, ono ma trójkę, to jest trzecie wystąpienie, ono ma czwórkę, bo funkcja LICZ.JEŻELI mówi, że w tym obszarze ta wartość występuje raz, potem w tym obszarze ta wartość już występuje dwa razy, a w tym obszarze ta wartość już występuje trzy razy. Ten składnik LICZ.JEŻELI, on zajmuje się właśnie tutaj zduplikowanymi pozycjami.